Do oglądania 214 odcinka Faktów Czwórki zaprasza Emilka. Dzisiejszy program razem ze mną poprowadzi
Madzia. W programie zobaczymy.
Podsumowanie roku szkolnego 2013-2014.
Odbyły się apele podsumowujące drugie półrocze.
Rozdano na nich nagrody i dyplomy za osiągnięcia uczniów.
Na apelach zostały wręczone dyplomy, nagrody i wyróżnienia z konkursu Piękne Czytanie. Podsumowane zostało czytelnictwo klas i uczniów. Nagrodzono również zwycięzców z konkursu ortograficznego w klasach 4 do 6 oraz Mały Ratownik. Wręczone zostały upominki i dyplomy za udział i osiągnięcia w konkursach przedmiotowych i zawodach sportowych. Podziękowania otrzymali członkowie kółka redakcyjnego za całoroczną pracę w Faktach Czwórki. Wszystkim laureatom gratulujemy i życzymy dalszych sukcesów.
W ostatni dzień roku szkolnego odbyły się uroczyste akademie.
Zapraszamy do oglądnięcia ciekawszych fragmentów z tego dnia.
Jako pierwsi ze szkołą pożegnali się szóstoklasiści. Przed rozdaniem świadectw odbyła się akademia, na której uczniowie klas szóstych przekazali sztandar młodszym kolegom, a przewodniczący samorządu uczniowskiego Jakub Pawłowski przekazał klucz. Na akademii pani dyrektor wyróżniła absolwentów. Mikołaj Ferenc otrzymał statuetkę najlepszego ucznia za wysokie wyniki w nauce i osiągnięcie w konkursach. Z najwyższą średnią ocen ukończyli szkołę Mikołaj Ferenc i Urszula Bazylewicz.
Dziękujemy pani dyrektor, wszystkim nauczycielom i pracownikom szkoły, którzy przez cały okres naszej nauki w tej szkole Dawali nam dar nauki i opiekowali się nami.
W tym szczególnym dla nas dniu podziękowania pragniemy skierować do Was, kochani rodzice. Przed niespełna 6 laty przyszliśmy do tej szkoły niepewni, trochę przestraszeni. Dziś chcemy Wam za wszystko podziękować. I zapewniamy, że uczynimy wszystko, by nie zawieść Waszych oczekiwań.
Akademię na zakończenie roku szkolnego klas czwartych i piątych przygotowały klasy 4A i 4C oraz dziewczęta z koła muzycznego. W tej grupie wiekowej największymi osiągnięciami może pochwalić się Mikołaj Szostak, który otrzymał wiele nagród. Najwyższą średnią ocen uzyskały Julia Kolasa 5,55 czwartej B i Natalia Olszewska 5,50 z czwartej A.
Najmłodsi uczniowie pożegnali się ze szkołą jako ostatni. Wręczenie świadectw było wielkim przeżyciem, zwłaszcza dla pierwszoklasistów, którzy otrzymali je po raz pierwszy. Był to również niezwykle ważny moment dla trzecioklasistów, gdyż pożegnali się ze swoimi wychowawcami, ponieważ przechodzą do starszej grupy wiekowej.
W tym roku szkolnym nasi uczniowie odnieśli dużo znaczących sukcesów.
Przypomnijmy sobie niektóre z nich.
Otrzymaliśmy od pani dyrektor informacje na temat działalności szkoły, którymi chcemy się z wami podzielić. Miniony rok szkolny obfitował w wiele wydarzeń i sukcesów. Rozpoczęliśmy od pikniku rodzinnego, w którym wzięło udział ponad 700 osób. W październiku odebraliśmy odznakę za zasługi w rozwoju sportu młodzieży szkolnej oraz jako jedyna szkoła podstawowa w powiecie oświęcimskim otrzymaliśmy po raz drugi certyfikat Szkoła promująca bezpieczeństwo, otwierając sobie drogę do tytułu Lidera bezpieczeństwa. Wzięliśmy udział w akcji Ćwiczyć każdy może, zyskując tytuł Szkoła w ruchu. W szkole odbywały się akcje charytatywne, w które zaangażowali się uczniowie, rodzice i nauczyciele. Uczniowie uczestniczyli w licznych konkursach, odnosząc w nich ogromne sukcesy. Szczególnie dumni jesteśmy z wyników w konkursach matematycznych, plastycznych, z języka angielskiego, historycznym, recytatorskim, biblijnym oraz w zawodach sportowych. Nasi uczniowie po raz kolejny poprawili wynik sprawdzianu. Dzięki pomocy rodziców udało się odnowić niektóre klasy, a nauczyciele zaangażowali się w odnawianie korytarzy szkolnych. Udało się zakupić część nowych szafek do szatni, a na rozpoczęcie nowego roku szkolnego wszyscy uczniowie będą już mogli korzystać z nowych szatni. Dziękuję uczniom za wytężoną naukę, rodzicom za współpracę i pomoc, nauczycielom i pozostałym pracownikom za zaangażowanie. Wszystkim życzę wypoczynku i wspaniałych wakacji. To słowa pani dyrektor.
To już nasze ostatnie spotkanie w tym roku szkolnym.
Życzymy wszystkim udanych, pełnych słońca i wspaniałych wrażeń z wakacji.
Do zobaczenia we wrześniu. 214 odcinek Faktów Czwórki prowadziły Emilka
I Madzia. Oglądajcie nas. Do zobaczenia!
Do zobaczenia!